Dzień dobry, witam w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o ekonomii uwagi na bazie mm, jednego z nagrań e, profesora Sama Vaknina. E, uważam, że jest to bardzo ciekawe e, wideo i warto o nim też porozmawiać. E, Sam w tym nagraniu mówi o trzech rodzajach uwagi. Synoptyczna uwaga, czyli tak zwane łączenie kropek. Łączenie zdarzeń przez Ciebie, łączenie faktów w celu stworzenia narracji wyłaniającej się logicznej, wyjaśniającej narracji. Czyli masz świadomość otaczającego Ciebie świata, wydarzeń, ludzi. Czy masz? Sprawdź w ogóle ze sobą, co widzisz, jaką Ty masz uwagę, jaki rodzaj uwagi masz, czy zmieniający się, czy może wybierasz raczej jeden. Drugi rodzaj uwagi, jaki wymienia Sam, to uwaga celowana. Skupianie się wyłącznie na kilku danych z pominięciem reszty, czyli szukanie dowodów na selektywność, którą ktoś zastosował, bo chce znaleźć na to dowody. Skupiasz się właśnie na jednym elemencie. Jest to nadmierna uwaga na tym punkcie, filtrujesz bardzo mocno, żeby potwierdzić sobie to, co założyłeś, i szukasz dopiero wtedy tych dowodów. Ten rodzaj uwagi jest właśnie charakterystyczny dla kilku zaburzeń, w tym między innymi dla osoby z klinicznym N P D. I trzeci rodzaj uwagi, o którym mówi Sam, to jest uwaga inkluzywna i tutaj mamy różnorodne poświęcanie równej uwagi ludziom, wydarzeniom, okolicznościom, informacjom, ale też bez angażowania się w ten właśnie jeden filtr. Brak tutaj jest efektu potwierdzenia. Uwaga tutaj jest otwarta na naukę i co jest też ważne, możemy właśnie mieć otwarty umysł, otwarty horyzont. Patrzysz i obserwujesz, co widzisz, idziesz od tej strony. Natomiast za chwilę przejdę do tego, jak robi to osoba z klinicznym N P D. On i ona, kobiety i mężczyźni, tak, bez względu na płeć, gdzie oni idą od końca, czyli zakładają sobie coś na twój temat, na temat pewnych okoliczności, wydarzeń i szukają. Idą od drugiej strony. Oni patrzą i już wiedzą, co chcą zobaczyć. Natomiast ta zdrowa uwaga, patrzymy I w miarę e, obiektywnie, nadal gdzieś subiektywnie mówimy, co widzimy na zewnątrz. E, no i co jeżeli właśnie chodzi o osobowość e, kliniczną, narcystyczną, bo o tym mówię, nie o cechach, nie o charakterze, nie o zaburzeniach zachowania, o klinicznym N P D, zdiagnozowanym przez specjalistę. Osoba narcystyczna, jak już wiecie, bądź nie jest uzależniona od uwagi, od atencji, schlebiania wszelkiego. Jest obsesyjnie kompulsywna w tym i obsesyjnie kompulsywnie szuka tej uwagi. To jest to narcystyczne pożywienie, ten nektar, ta ambrozja, która napędza osobę narcystyczną do tego, jaki rodzaj uwagi wybierze, co będzie robić i tak dalej, i tak dalej, którego nieustannie poszukuje tego y, pokarmu. Dlatego osoba narcystyczna manifestuje drugi rodzaj uwagi, czyli ta celowana, którą opisałam od końca i w punkt, szukanie tego, czego ta osoba już chce. Y, czy wyraża dwa pozostałe rodzaje uwagi? Tak, tak, pod warunkiem, że przyniosą mu supply, czyli uwagę, atencję i schlebianie, bo pod tym słowem to się kryje wtedy. Jasne, czasami tak, użyję też tych dwóch rodzajów, kiedy zapewniam mu właśnie to wszystko. Nawet gdy osoby z klinicznym N P D, kobiety, mężczyźni, są hiperanalityczni, niezwykle inteligentni, są zaślepieni potrzebą przyciągania uwagi. Dlatego pozostają często nieświadomi na zadziwiające, kłopotliwe, szokujące zdarzenia, które dzieją się wokół nich. I nie zauważają bardzo wielu informacji wokół nich, dlatego, bo są zaślepieni skupieniem się na uwadze. Nawet jeśli pewne informacje mają dla nich znaczenie, dla ich bezpieczeństwa, dla ich samopoczucia, dla ich dobra, nie ma to znaczenia. Najpierw jest narkotyk. Bez uwagi, bez paliwa dalej nie pojadą. Nie opłaca im się. Narcyz nie potrafi odczytać nawet najbardziej oczywistych sygnałów, właśnie przez to, że ma fokus i zoom skierowany na zupełnie inne rzeczy. I więc nie odczytuje oczywistych sygnałów, jakich? Na przykład seksualnych, yy, społecznych, mowy ciała, komunikacyjnych sygnałów. Ignorują to i kobiety, i mężczyźni. Co jeżeli chodzi dalej o uwagę osoby narcystycznej? To, co zawsze ja dostrzegam w kontakcie z osobą narcystyczną, kliniczną, jeżeli mam takie podejrzenia, tak? No bo nie wiem, tak, chodzi mi o sytuacje społeczne, to ta osoba jest całkowicie niezainteresowana innymi ludźmi, ich emocjami, wspomnieniami, miejscami, życiem codziennym, naturą, niczym. Kompletnie. I jest taki moment, który ja przez te lata wychwytuję, jeżeli to obserwuję, kiedy te osoby dysocjują się z tymi treściami. Natychmiast się z nimi dysocjują. Różne mogą być to sposoby, tak? Ale yy, po czym można to poznać? Ta osoba wydaje się znudzona, rozkojarzona, rozgląda się albo po prostu bezpośrednio zajmie się czymś innym, podejdzie do kogoś innego, zacznie mówić o czymś innym, e, cokolwiek. Od razu to widać. Um, tam jest zero ciekawości. I oczywiście, że osoby narcystyczne edukują się, zdobywają wiedzę, y, doświadczają nowych rzeczy, y, doświadczają nowych miejsc. Y, Jasne, że tak. Kiedy są gwarantem zapewnienia im uwagi, atencji i całej reszty, naprawdę cały czas idą po to. To jest ten narkotyk. Osoba N P D i jej percepcja jest liniowa. Co to znaczy? Nie ma tam żadnej zasady organizującej. Kompletnie. Dlatego nie jest zainteresowana tym, co mówiłam u góry, wymieniłam. Bo jeżeli tam coś mu dało uwagę i tam, no to zdysocjuje się od tego, w czym w tym momencie jest i polezie tam, gdzie już widzi, że jest atencja. Zostawi cię. Jego narracja nie jest syntetyczna. Narcyz nie łączy, nie syntetyzuje informacji ani tego, co zdobył. Po prostu skacze z kwiatka na kwiatek. Tam, gdzie uwaga, tam, gdzie pyłek, tam będzie i ta osoba. Niestety było mi to dane obserwować, zwłaszcza w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wśród bliskich mi osób, bo akurat nadarzyły się takie wydarzenia, gdzie mogłam to zaobserwować.
Stałam oniemiała, jak rozpalają się oczy, ciało i jest poszukiwanie tej uwagi. No zjawisko niesamowite. Dla mnie niesamowite, jako osoba, która może stać obok i patrzeć na te błyszczące oczy i na ilość uwagi, supply'a, które ta osoba może zdobyć. Przerażające i niesamowite jednocześnie. Jak to wygląda z bliska. Ta nieświadomość też otoczenia przez właśnie osobę narcystyczną, przez to, że ona nie jest skupiona na tych informacjach, jest wzmacniana przez potrzebę wzmocnienia jej wielkościowości. Ja to akurat obserwowałam ostatnio właśnie u bliskich kobiet dwóch, już nie takich bliskich. Um, I kiedy ta wielkościowość właśnie jest wzmacniana, w jaki sposób? Poprzez przeformułowanie lub ignorowanie krzywdzących informacji na temat tej osoby. I tutaj jest wtedy deficyt poznawczy, żeby chronić swój obraz, swój wizerunek, który prowadzi poniekąd właśnie do błędnego testowania rzeczywistości, bo żeby przetestować trafnie w miarę rzeczywistość, no to trzeba mieć pewne informacje i o sobie, i o świecie, i tak dalej, i tak dalej. Narcyz powstrzymuje się również od działań, których skutki są niepewne, albo które mogłyby w jakikolwiek sposób ją, jego obnażyć. Jego słabości, jego podatność na zranienia, niewiedzę, impotencję, et cetera. Nie dotkną się tego, dlatego też znowu ignorują wszelkie informacje, które mogłyby wymusić takie reakcje u tej osoby. Znowu testowanie rzeczywistości nie jest tutaj, jak widzicie, możliwe przy tego typu rodzaju uwagi. Niezdolność do zrozumienia działań i intencji innych ludzi czyni często osoby narcystyczne, narcystyczne łatwowiernymi i często naiwnymi. Jest on zawsze zszokowany albo często jest zszokowany tym, co się dzieje wokół niego. A to jest takie naprawdę Szokujące zdziwienie dla niego, dla niej. Są zaskoczeni faktem, że ich działania i słowa mają tak niekorzystne konsekwencje. Czasami, a zależy oczywiście, z jakim narcyzem mamy do czynienia, tak wielkościowy, złośliwy narcyz. Jeńców nie bierze, on powie tobie wprost to. Natomiast niektóre osoby narcystyczne tak, są zdziwione niekorzystnym wpływem na innych ludzi. Zawsze liczyła się tylko uwaga, atencja, cała reszta, okoliczności, wydarzenia, łącznie z tobą, była i jest przypadkowa. Pobądź sobie z tym, którego rodzaju uwagi ty używasz, jak miksujesz te rodzaje. Warto to wiedzieć o sobie przede wszystkim. Miłego dnia, do usłyszenia.